Halo ziomale, losujemy Minecrafta Premium, jest to ja, Randomor. Jak widać 38 osób wzięło udział w konkursie, 38 tutaj, generate, 24, szybciutko, szybciutko. Tutaj to jest 24. Muszę oczywiście odejść dwa, dlatego że mój kolega jeszcze wziął udział, ja sobie zalajkowałem, więc 36 osób wzięło udział w konkursie. 2, 4, może tak, ile tam jest? 24. 37, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 39, 8, 7, 6, 5, 4 i tutaj 3, 2. Jakub Popek. Spoko. Wygrałeś Minecrafta Premium. Zgłoś się do mnie na e-maila albo podaj po prostu tutaj w komentarzach swój Skype. Ja do Ciebie napiszę, wygrałeś Minecrafta Premium, gratulacje. No i co? No i następny konkurs będzie, poczekajcie, zaraz zobaczę, jak wy lajkujecie moje filmiki 38 tutaj. Jak dobijecie pod tym, nie no może pod tym, po prostu będę nagrywał filmiki i będzie konkurs na Minecraft Premium, jak będziecie lajkować moje filmiki. Teraz zrobimy na kolejnego Minecrafta Premium, bo jak już wspominałem w tym filmiku, mam dwa Minecrafty Premium, ale tak Minecrafta za bardzo też nie gram, więc mogę oddać kolejnego swojego Minecrafta, więc pamiętajcie, cały czas lajkujcie mój filmy i subskrybujcie, bo w każdej chwili, to już niedługo zrobię konkurs. Już niedługo. Może nawet jutro. No więc pamiętajcie, lajkujcie. No dobra, żeby już tak nie było, że was oszukuję, to powiem wam, kiedy zrobię konkurs. Dzisiaj jest 21. Jak dobrze się spiszecie, to 23 roku.